Zatrzymałam się dzisiaj chwilę nad jeziorem, ponieważ jest to miejsce, które bardzo lubię. Przyjeżdżam tutaj bardzo często, robię zdjęcia, filmuję, zatrzymuję się na chwilę, aby pomyśleć, zastanowić się, odpowiedzieć sobie samej na kilka pytań. I także ten zbliżający się nowy rok jest także pretekstem do tego, żeby się tutaj udać i chwilę zastanowić. Bo nowy rok zwykle kojarzy się nam, że mamy przed sobą listę postanowień, listę różnych zaleceń i myślimy także, że od nowego roku to już wszystko będzie inaczej, wszystko będzie lepiej. Oczywiście jak najbardziej każdemu tego życzę, <laughs> ale myślę, że wcale nie muszą to być jakieś wielkie deklaracje, ponieważ zmiany nie zaczynają się wcale od takich wielkich kroków, tylko od małych, codziennych wyborów. I ja wchodzę w ten nowy rok z taką myślą, że wcale nie muszę być idealna, że wcale nie muszę mieć takiej listy jakichś wielkich postanowień. Wystarczy, że będę bardziej uważna i bliżej siebie. I tego właśnie Wam też wszystkim życzę. Bo zmiany mogą być naprawdę małe, ale jeżeli one następują codziennie, to w efekcie przynosi to bardzo duży efekt. Wystarczy być bardziej uważnym na siebie, mieć spokój w głowie, ciszę, umieć dostrzec chwile piękne, które są w ciągu dnia. I jeżeli będziemy to potrafili, to myślę, że życie nasze będzie o wiele łatwiejsze. I tego właśnie wszystkim, wszystkim Wam życzę. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, pomyślności i szczęścia. Do siego roku.